Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. Przed nami długi weekend związany ze Świętem Niepodległości i niestety na ten czas częstych i popularnych wyjazdów nie mamy dobrych wieści, ponieważ kierowcy na polskich stacjach zobaczą jeszcze wyższe ceny niż w ubiegłym tygodniu. Na wielu stacjach te ceny przekraczają już poziom sześciu złotych dla obu paliw podstawowych, chociaż średnia ogólnopolska jest jeszcze na tym poziomie granicznym pięć dziewięćdziesiąt dziewięć zarówno dla benzyny dziewięćdziesięciopięciooktanowej, jak i dla oleju napędowego. Natomiast w przypadku benzyny dziewięćdziesięcioośmiooktanowej jest to już poziom sześć złotych i dwadzieścia sześć groszy. Warto też wspomnieć, że drożeje nam także zgodnie z zapowiedziami z ostatnich tygodni autogaz, już sprzedawany w cenie trzy dwadzieścia sześć, to jest cena jeszcze niewidziana w Polsce od kiedy e petrol kropka p l realizuje swoje notowania i wydaje się, że te poziomy również nie zostaną na tym poziomie w kolejnych dniach. Jeśli chodzi o, o sytuację na rynku międzynarodowym, w tej chwili mieliśmy do czynienia z pewną korektą zwyżkową, czy ze zwyżkami na, na rynku międzynarodowym, to może lepsze sformułowanie, związaną po pierwsze z zaskoczeniem, jakim były zapasy na rynku amerykańskim podawane przez A P I, a z drugiej strony mamy też do czynienia z pewnym ożywieniem chociażby w transporcie lotniczym między Europą a Stanami Zjednoczonymi i to powoduje większe zapotrzebowanie na paliwa ropopochodne. Wydaje się, że w najbliższym czasie ta sytuacja będzie trwać nadal, to zainteresowanie paliwami nadal będzie wysokie i co za tym idzie, niestety spadków w kolejnych dniach nie zobaczymy. Prognozy dla cen paliw na najbliższe dni i najbliższy tydzień właściwie na rynku polskim są jednoznacznie zwyżkowe. Poziom pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, sześć dwanaście to jest cena, którą zobaczymy dla benzyny dziewięćdziesięciopięciooktanowej. Podobne przedziały przekraczające również sześć złotych będą, będą odpowiadać średnim cenom oleju napędowego na polskich stacjach, a w przypadku autogazu ceny na poziomie trzy dwadzieścia trzy, trzy trzydzieści jeden to będzie średnia ogólnopolska, z którą będziemy się musieli liczyć, jadąc w najbliższych dniach na weekendowe wyjazdy.